W okresie świąt Bożego Narodzenia Caritas w sposób szczególny myśli o wszystkich osobach, które na co dzień korzystają z pomocy organizacji. Przy dźwiękach kolęd w ciepłej, rodzinnej atmosferze wspólnie spędzają ten wyjątkowy czas.
Zaprosiliśmy osoby chore i niepełnosprawne, te, którym na co dzień posługujemy, poprzez posługę pielęgniarską w hospicjum domowym, w opiece długoterminowej, w P O Z-cie pielęgniarskim i na rehabilitacji.
Z usług Centrum Pielęgnacji Caritas każdego roku korzystają tysiące torunian. Dla wielu z nich to nieoceniona pomoc.
Ja kocham Caritas, bo mi dużo pomogła pani Basia, pielęgniarka, bo ja jestem chora na nowotwór, ale już jest dobrze, dwadzieścia siedem lat.
Mam męża niepełnosprawnego, jest na pierwszej grupie i po prostu zostaliśmy zamknięci w czterech ścianach. Nie było wyjścia i tutaj mamy bardzo fajnie, bardzo nas opieką otoczyli.
Podczas tradycyjnej Wigilii Caritas Diecezji Toruńskiej spotykają się nie tylko ci, którzy przez cały rok otrzymują wsparcie, są tam również te osoby, dzięki zaangażowaniu których udzielanie tej pomocy jest możliwe. Na uroczystości obecne były władze miasta i województwa, a także darczyńcy, którym podziękowano za okazaną pomoc i dobre serce.
Kiedy spotykamy się w takiej chwili refleksji troszeczkę, takiego podniosłego nastroju, czyli przy wigilijnym stole, to jest taki wyjątkowy czas, gdzie te dobre słowa wypływają z serca tak po prostu spontanicznie. Tu się nie trzeba przygotowywać. Każdy wie, co ma powiedzieć i zawsze to, co mówi, jest dobre.
Oprócz Wigilii dla podopiecznych Centrum Pielęgnacji, Caritas przygotowuje także Wigilię dla osób samotnych i bezdomnych, która odbędzie się w poniedziałkowy poranek dwudziestego trzeciego grudnia w kościele świętego Maksymiliana Kolbego przy ulicy Wyszyńskiego.